Szanowni Państwo, drodzy przyjaciele, czasy są teraz bardzo trudne dla nas wszystkich. Tym bardziej nie możemy pozwolić, żeby ktoś nam odbierał nasze marzenia. Raczej powinniśmy mieć ich coraz więcej. A ja mam takie doświadczenie, że jeśli masz jakieś marzenie, powiesz je głośno, to wtedy ono się staje marzeniem wielu ludzi, tysięcy, milionów i wtedy się spełnia. Takim moim spełnionym marzeniem, najpiękniejszym w życiu, jest Festiwal Zaczarowanej Piosenki. Odbyło się już szesnaście edycji tego festiwalu. Emitowany przez T V P dwa dotarł do milionów Polaków. I nie tylko dla mnie, ale dla wielu ludzi jest takim promieniem słońca ten festiwal. Takim świętem radości. Finałowe koncerty, które odbywają się na rynku, są jakby taką nową planetą. Planetą ludzi, którzy są razem, bo chcą być, którzy dają sobie nawzajem siły, którzy uczą się jeden od drugiego radości i odna-, odnajdują nowy sens życia. To są, to są najpiękniejsze chwile moje w życiu, które spędzam tam wtedy na rynku. Odbyło się szesnaście już edycji. Niestety ten festiwal dużo kosztuje. A wiecie, jakie są czasy. Jak ja mam zdobywać pieniądze na festiwal? Nawet taki niezwykły. Jeżeli tak blisko nas ludzie tracą życia, domy, nie mają gdzie mieszkać, nie mają co jeść. I my musimy ich ratować. Chciałabym też jednak uratować Festiwal Zaczarowanej Piosenki. Tym bardziej, że on zaczął przynosić ogromne owoce. Piękne, czekaliśmy wiele lat. Nasi finaliści zaczęli od kilku lat śpiewać w Opolu. Dwa razy już to Opole wygrali, debiuty. Powstała cała taka zaczarowana rodzina Festiwalu Zaczarowanej Piosenki. Ludzie z różnymi niepełnosprawnościami, z całej Polski. Stworzyli grupę osób, która ze sobą koresponduje, utrzymują kontakty. Ci ludzie nabrali takiej odwagi, spełniają swoje marzenia, a my od nich też uczymy się bardzo, bardzo wielu niezwykłych rzeczy i odkrywamy prawdziwy sens życia.
Ja nie wiem, co mam mówić, bo potrzebujemy patronów. Pomyślałam sobie, że gdybym Państwa prosiła, żebyście zostali patronami Festiwalu Zaczarowanej Piosenki. Na Patronite jest założone takie, taka nasza zbiórka. Tam jest wszystko umieszczone, co nam potrzeba. Ale myślę sobie tak, że prosić teraz kogoś o duże pieniądze na festiwal, to dla wielu ludzi brzmi to niemoralnie wręcz. Ja też mam z tym problem. Ale gdybym was poprosiła, że na przykład tak, chciałbym pomóc takim niepełnosprawnym dzieciom, które śpiewają pięknie, żeby spełniały swoje marzenia i żeby festiwal mógł być, czy dorosłym, którzy w tym widzą sens swojego życia. Powiem wam, że każda złotówka, każde dziesięć złotych zbierane z radością, to po pierwsze nie zabierze to żadnych pieniędzy nikomu, a my uratujemy festiwal. Ja tak sobie cały czas o tym marzę. Ja wiem, że marzenia się spełniają, że my uzbieramy te potrzebne pieniądze i nie wiem, czy w tym roku, czy w przyszłym, ale ten festiwal musi być dalej, bo on naprawdę jest potrzebny i to naprawdę się sprawdziło. Też także zwracam się do wszystkich, którzy, których stać na to, żeby zostać patronem naszego festiwalu. Stworzymy taką następną rodzinę, takich przyjaciół Festiwalu Zaczarowanej Piosenki. Zrobimy dla was koncert. Możemy zrobić koncert z udziałem, nie wiem, ukraińskich wokalistów, żeby też ich wspomóc w taki sposób, żeby o nich mówić, żeby im dać radość, bo my nie możemy się załamywać, my nie możemy rezygnować z marzeń, my musimy o te marzenia walczyć. Pomożecie mi? Pomóżcie nam uratować Festiwal Zaczarowanej Piosenki. Także ja wam życzę szczęścia, życzę wam uśmiechu. Słuchajcie, nie dajmy się, ratujmy się słowem dobrym, uśmiechem, życzliwością. Nie damy się, przetrzymamy najgorszy czas. Całuję was mocno. Anna Dymna.